Nigdy jeszcze nie było takich czasów w takim miejscu i nigdy już takich nie będzie. Był to wiek odkryć, kiedy odkryte przez Kolumba nowe krainy czekały na możnych. Był to wiek sztuki i odrodzenia, kiedy Leonardo tworzył nieśmiertelne dzieła sztuki, a śmiertelnicy pragnęli umrzeć. Był to wiek wiary, kiedy to szlachta obiecywała raj, a ludzie żyli w piekle. Był to wiek postępu, kiedy pospólstwo krwawym potem wznosiło potężne fortece. Był to wiek wojen, kiedy ludzie ochoczo sprzedawali swoje życie za królów, którzy nie pytali o cenę. Czas tamtej chwały dziś ożywa na nowo.